Okej. W moim studio nagrań już kamera odpalona. Trzyma się i łapie równowagę, jak każdy z nas w tym funkcjonowaniu sobie tutaj na tej ziemi. Łapiemy równowagę. O, i o czym ja chciałem powiedzieć? <laughs> No właśnie. Temat niezbyt wygodny, bo chciałbym podzielić się z wami kilkoma refleksjami na temat bezradności naszej persony. Jak sami widzicie w swoim życiu, każdy z nas doświadcza różnych momentów, gdzie chce być silny, chce ogarniać rzeczywistość, chce, że tak powiem, udowadniać sobie, że no, daje sobie radę. A przychodzą takie chwile, takie momenty w życiu, że zatrzymujemy się, życie nas zatrzymuje, ciało nas zatrzymuje. Różnego rodzaju sytuacje nas zatrzymują i dochodzimy do ściany w postaci takiej, że nie wiem, co zrobić. Nie wiem, jak coś ogarnąć. Spotykam się ze swoją słabością, a inaczej mówiąc bezradnością, bo tak chciałem być zaradny, tak bardzo ogarnięty, a tu się dzieją takie rzeczy, które są poza naszą kontrolą. I widzicie, to jest taka niesamowita droga przesuwania swojego utożsamienia z tą zaradną tendencją naszego ego umysłu, <laughs> przesunięcia tej perspektywy ku temu, że jest coś większego niż ten ego umysł. Ta zdolność percepcji wynikająca z tego, co się doświadczyło, co się można wykminić, ogarnąć umysłem, jest perspektywa większa.
I sami wiecie, że przychodzą takie sytuacje w życiu, które nas zaskakują. Prowadzą nas takimi drogami, które są totalnie wow. A już myślałem, że to wszystko jest ogarnięte i nagle pojawia się boom. <laughs> Gorzej jest, gdy to boom jest takie bardzo dotykające, bo my w swojej przekorności nie poddajemy się życiu, tylko po prostu twardo posuwamy się do przodu w imię tego swojego wymyślonego obrazu samego siebie. Prędzej czy później, jeżeli to będzie niezgodne z naszym wyższym jestestwem, to będzie to boom. Pojawi się bezradność z perspektywy naszego ciała, oby nie, oby nie. <laughs> Z perspektywy naszego ego umysłu, który już nie jest w stanie cokolwiek wymyśleć. Jeszcze się będzie chwytał, jeszcze będzie się szarpał, ale aż w końcu się podda i zaufa, albo inaczej umysł uzna to, że jest coś w nas większego, w tym naszym wyższym jestestwie, co wie lepiej, szerzej, głębiej, co jest najlepsze dla nas, dla tego e, przekornego, <laughs> egotycznego, e, narcystycznego, e, tego, no właśnie, tego ego umysłu, który jest taki mądraliński i tak w swej głupocie próbuje ogarnąć życie, że <laughs> aż boli. I kiedy się uznaje to w takich sytuacjach bezradności, to, że jest coś więcej, no właśnie, mamy w pewien moment ok, oddaję swoje życie wyższej sile, jak kto woli. Niektórzy mówią o, o jakimś czymś zbawczym na zewnątrz, inni mówią o tym, że to jest to nasze wyższe jestestwo, które przejawia się przez naszą personę. Jakkolwiek to tam ująć, pojawia się rodzaj takiego poddania. Oczywiście potem, kiedy już się stanie na nogach i już się jest w miarę stabilnym, to znowu się zaczyna uprawiać ego taniec i się przemądrza, że ja wiem.
Lepiej. Powiem wam, że dzisiaj tak jest dzień, gdzie po południu spotykam się z kolejną grupą odważnych dusz, które chcą ruszyć we wspólną podróż w ciemności, bez jedzenia i picia, by oddawać, poddawać się w swoim życiu temu wyższemu jestestwu. Można by było powiedzieć, że będzie grupa person, włącznie ze mną, która odkryje dywan podświadomości, wskoczy w ten półsen, w tą psychodeliczną podróż i będzie rozeznawać, poznawać, dotykać takich przestrzeni, które często są przez nasz ego umysł zagłuszane. Bo tak naprawdę nie chcemy się spotykać ze swoimi lękami, swoimi obawami, chcemy wszystko skontrolować, ogarnąć i być w takim poczuciu, okej, ja tu już całkiem sobie nieźle radzę. Dlaczego o tym mówię? Bo za każdym razem, przy każdym takim spotkaniu dla mojej persony, mi, w tej mojej personie mi towarzyszy zawsze bezradność w tym, jak to wszystko się układa. I to jest dla mnie taki niesamowity skarb, takie też przypomnienie i taka oczywista oczywistość. <laughs> Fajne to powiedzenie, że są pewne tematy, których się nie ogarnie, których się nie skontroluje. To, jaka grupa się zbierze, przejawi, to jest po prostu już przez tyle lat we mnie obserwowane, że dzieje się odgórnie. Nie ma żadnego przypadku w żadnym zdarzeniu. Nawet gdy grupa się zbiera, to ona w swojej energii, nawet jeżeli coś jeszcze się w upartości swojego ego umysłu chciało tam przejawić, to zostanie to, można powiedzieć, a, przebrane, oczyszczone. Jest wiele doświadczeń, wiele doświadczeń tego, że kiedy spojrzymy na życie z tej perspektywy wyższego jestestwa, to jest tak, że y, można odpuścić sobie tą kontrolę, to bycie, bycie silnym, bycie zaradnym i tak dalej. Bo gdzieś pojawia się takie odczucie w nas, takie oczywiste odczucie, że wszystko jest w najlepszym porządku i wszystko się ogarnia.
Jeżeli tylko pozwolimy na to, by wsłuchać się w to, co nasze wyższe jestestwo do nas mówi, przez ciało, przez zdarzenia, przez te wszystkie synchroniczne informacje docierające do nas. Kiedy odpuścimy sobie kontrolę, kiedy spotkamy się ze swoim lękiem, wtedy pojawia się to życie. To życie, gdzie można powiedzieć z poziomu persony, no nie wiem, mogę być bezradny, ale ja wiem, że życie, które się przejawia przez tą personę, z tej perspektywy wyższego jestestwa, mojego ducha, jest wieczne. I tam nie ma lęku i nie ma w ogóle żadnych obaw w ogóle, że coś mi braknie, coś, co potrzebuję, się nie przejawi. Wszystko, co się pojawia w moim życiu, jest to, co potrzebuję. Jeżeli jestem uparty w tym swoim ego-tendencyjnym działaniu, no to się może przejawić coś, co ten opór będzie chciało rozbić. Czasami jakieś zdarzenie, a czasami nieraz słabość w ciele. Kochani, bezradność jest tylko i wyłącznie w obrębie naszych person. I stoimy właśnie przed czymś takim, żeby oddać to prowadzenie temu naszemu wyższemu jestestwu. Zaufać, poddać się, nie walczyć, puścić tą kontrolę, to ogarnianie, bo życie już się samo ogarnia. Już po prostu przejawia się w najlepszym smaku, dźwięku, kolorze, jeżeli pozwolimy, by ta rzeka płynęła. To jest takie odkrywanie tego, że to nie tylko ta persona i ten ego umysł ogarnia życie. Jest coś więcej, co ogarnia to życie. I wystarczy poddać się temu, zaufać, a będzie się to przejawiało. Obserwując to, co się dzieje, często jeżeli jesteśmy tak bardzo uparci, no to lekcje do nas wracają.
Bo nie słyszymy tego czegoś, co jest takie w nas ciche, delikatne, spokojne. Ale chcemy konkretów. konkretów. <laughs> Takie to życie fajne. Także dzisiaj spotykam się z grupą Pokój Ciemności i takie poddanie się w tym dostrzeganiu, że możemy sobie naprawdę odpuścić. To kontrolowanie, ogarnianie, mierzenie i poddać się temu przepływowi, który chce się przejawiać przez te nasze persony. W tym zachwycie nad życiem, bo energia, która płynie przez nas, ona po prostu jest tym dźwiękiem, który nie może być skrępowany lękiem. I ten nasz duch, to wyższe jestestwo widzi z wyższej perspektywy, o wiele głębiej, o wiele szerzej i już wszystko ogarnia. Więc można się po prostu uspokoić, wyluzować, zaufać i poddać się temu prądowi rzeki życia w nas ku najlepszemu. Także jak nagram coś po pokoju ciemności, to już mogę w tej chwili powiedzieć: wow, <laughs> to jest gwarantowane. <laughs> Już to nieraz mówiłem, przeżywałem tyle razy. To jest po prostu niespodziankowa przygoda życia, która zapamiętuje się na wiele, wiele inkarnacji. <laughs> Najlepszego, hej.